Szanowni Państwo, w kadrze nie tylko moje oblicze, ale przede wszystkim bardzo dobrze rozpoznawalna roślina. Na pierwszy rzut oka powiedzielibyśmy, że jest to konopia indyjska. Czy konopia indyjska jest powodem wszelkiego zła na świecie? Czy to prawda, że amerykańscy żołnierze podczas wojny w Wietnamie e, rzucali w skarpetce e, namoczony susz, e, kiedy zabrakło im materiałów detonacyjnych i niszczyli nim czołgi e, wroga? Czy to prawda, że e, konopia indyjska powoduje bardzo poważne w skutkach e, uzależnienia i choroby wewnętrzne? Czy to prawda, że Żydzi stworzyli konopie, żeby zniszczyć amerykańskie społeczeństwo? W tym odcinku, który rozpoczyna serię odcinków właśnie o konopiach, postaramy się na te pytania odpowiedzieć. Zaczynamy. Drodzy Państwo, ta konopia, którą widzimy, nie jest konopią indyjską. Nie dzwońcie więc Państwo po e, policję, nie dzwońcie do C B A, nie dzwońcie do C B S, e, a być może e, opowiem troszeczkę nie o C B A, o C B S, ale o C B D, o C B G, o C B N, C B L i C B C. Postaramy się może o tym popowiedzieć szerzej w przyszłych odcinkach, rozszyfrować sobie te skróty, ale gra słów jest tu jak najbardziej na miejscu. W dzisiejszym odcinku troszeczkę o historii, o pochodzeniu rośliny i jak to się stało, że ma tak dużo zastosowań. Przede wszystkim powiem Państwu, że dzisiaj nie jest to nic nowego. Oczywiście młodsi odbiorcy tego odcinka nie będą pamiętali lat siedemdziesiątych. Zresztą ja też nie pamiętam lat, w których Polska była jednym z wiodących producentów konopi siewnej, czyli cannabis sativa na cały świat. Dlaczego używano tej konopi i jaka część rośliny była najważniejsza? Obróćmy się przez chwilkę i dotknijmy właśnie łodyg tej rośliny. Są one bardzo twarde, drodzy Państwo, a teraz jak tutaj widzicie, splotłem z kawałka łodygi taki, taką linkę, żeby Państwu pokazać, jak wytrzymałe jest to włókno. Ja może ułomkiem nie jestem, ale powiem Państwu, że bardzo trudno jest rozerwać tej kawałek tej rośliny. Ma bardzo, ona bardzo silne włókna, co znalazło zastosowanie w produkcji chociażby ubrań. Pierwsze dżinsy są właśnie produkowane z konopi włóknistej. Te włókna mają również zastosowanie w hydraulice, kiedy panowie nawijają pakuły na gwinty śrub i właśnie potem się je skręca. To właśnie z tej części rośliny pochodzą te pakuły. Ale nie tylko to.
Papier konopny, który znany jest od tysiącleci. Dlaczego znany jest od tysiącleci? Ze względu na to, że papier konopny był źródłem surowca, który używano do produkcji map obkrętowych, ze względu na to, że był całkowicie wodoodporny, bardzo odporny mechanicznie. Zresztą czemuż by i dzisiaj nie zastosować tej rośliny do produkcji właśnie papieru? Przecież ta tyka, ona, moi drodzy Państwo, ta roślina jest posiana, posiana jest pod koniec maja, a dzisiaj mamy już pierwszy tydzień końca lipca. Widzimy, że w, w, w tym czasie roślina urosła niemalże do rozmiaru czterech metrów. Jest to roślina jednoroczna, a więc należy ją e, ścinać i otrzymuje się z niej papier. E, nie trzeba wycinać drzew, e, prawda? Mamy więc roślinę, która bardzo szybko odrasta, daje znacznie lepszy jakościowo papier. No i, e, i przede wszystkim mamy, tak jak powiedziałem, tutaj ten wątek, że nie musimy tych wycinać drzew, które przecież rosną długimi, długimi latami. Ale nie tylko to. Przecież istnieją również inne zastosowania tych łodyg. Są to również materiały budowlane w budownictwie ekologicznym. Pokruszone części łodyg zmieszane z wapnem dają nam tak zwany cement konopny. Bardzo wytrzymały, lekki i ognioodporny materiał. Nie tylko to. W latach sześćdziesiątych Porsche wypuściło e, e, serię samochodów z karoserią zbudowaną właśnie z włókna konopnego. A więc widzimy, że przede wszystkim zastosowanie przemysłowe tej rośliny jest nie do przecenienia. Tanie, wytrzymałe i ekologiczne. Ale w tamtych latach nie zwracano za bardzo uwagę na te liście. Tak? To one być może były, były powodem, dla którego ten czarny P R się tak mocno rozwinął. Niejako te liście stały się również pewnym symbolem, symbolem epoki lat sześćdziesiątych, rewolucji seksualnej, ale o tym za chwilę jeszcze powiemy. Przede wszystkim to liście i kwiatostany, których jeszcze dzisiaj nie możemy ze względu na stadium rozwoju tej rośliny dostrzec, są źródłem bardzo cennych związków, związków roślinnych. Ja jako pasjonat właśnie związków roślinnych w bardzo dużej ilości, można powiedzieć, obserwuje się te związki roślinne właśnie w konopi siewnej i stąd szczególne zainteresowanie moje tą rośliną. Muszę Państwu powiedzieć, że jest ona naprawdę, naprawdę niezwykła. Dzisiaj możemy to stwierdzić, używając bardzo zaawansowanych technik analitycznych, no i śledząc oczywiście dokonania naukowców, którzy którzy publikują te swoje dokonania w literaturze fachowej. Ale zastosowania znane są już od co najmniej czterech tysięcy lat. Gdzie możemy się spodziewać? W starożytnych Chinach, gdzie medycyna oparta o rośliny była bardzo rozpowszechniona. Dzisiaj zresztą doceniamy osiągnięcia tej współczesnej, doceniamy osiągnięcia tamtej medycyny starożytnej, stosując dzisiejsze metody analityczne, to powiem Państwu, że z Chin jest przecież bardzo niedaleko do Indii, a tam rosną prawdziwe konopie indyjskie. Ze względu na klimat, ze względu na to, że jest ciepło, ludzie znali zastosowania tych roślin jako roślin leczniczych. Na co stosowało się te preparaty pochodzące z konopi włóknistych, z konopi indyjskich? Otóż przede wszystkim były to działania przeciwbólowe, przeciwzapalne. A kiedy pojawiło się to w naszym zachodnim, tak zwanym cywilizowanym świecie europejskim? No już pod koniec, u schyłku tak naprawdę epoki kolonialnej, w tysiąc osiemset czterdziestym roku, już nie pamiętam, czy był to lekarz, podróżnik, czy może jedno i drugie, ale przywiózł on właśnie konopie indyjskie do Europy. I kilkadziesiąt lat później rozwinęła się medycyna oparta właśnie o konopie. Powstało dwadzieścia osiem produktów konopnych. No i były to produkty, które były oparte oczywiście o, o receptury indyjskie i miały one zastosowanie głównie, jeżeli chodzi o zastosowanie przeciwbólowe, przeciwzapalne, na infekcje gardła, przy bólach menstruacyjnych, przy problemami, przy problemach ze skurczami porodowymi, w migrenach i też kilku innych. Ale ta wiedza, te stosowanie tych preparatów nie przetrwało do lat czterdziestych, dlatego że już w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wszystkie farmakopee wyrzuciły przepisy na stosowanie preparatów konopnych właśnie w tamtejszej medycynie. Dlaczego? Otóż dlatego, że stosowanie konopi oczywiście wiąże się z pewnym ryzykiem. Jakie to ryzyko? Otóż my w chemii mamy takie powiedzenie: dawka czyni truciznę. Konopia konopi nierówna, jak już wspomniałem, konopia siewna jest identyczna z konopią e, indyjską e, i e, rozróżnienie jest możliwe tylko i wyłącznie w laboratorium. W laboratorium dowiadujemy się, że roślina ta zawiera bardzo ciekawe związki. Najpopularniejszym z nich jest T H C, czyli tetrahydrokanabinoid. I kanabinoidy są właśnie związkami, które interesują nas w tych roślinach, ale jak później wykażę, nie tylko powinniśmy się interesować tymi związkami, ale również innymi, ale o tym powiemy sobie już w przyszłym odcinku. Za ten czas bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.